Rodzinny Dzień Dziecka w średzkiej firmie Spawstal rozpoczął się od zwiedzania firmy. Po takiej wycieczce dzieci już doskonale wiedzą, jak pracują ich rodzice.
W końcu zobaczyłem, gdzie tata pracuje. Że rzeczywiście to nie jest wirtualne miejsce, jak to on mówił. I że, nie, że nie, chyba nie odpoczywa sobie podczas pracy.
Po zwiedzaniu przyszedł czas na takie rarytasy. Tego dnia nikt z firmy Spawstal nie wyszedł głodny.
Na pewno mamy tutaj sporo kiełbasek, wszystko podsmażone, czterdzieści pięć minut już tutaj smażenia, także tych sztuk jest sporo narobionych. Myślę, że nikt nie będzie czekał na swoją sztukę.
Podczas rodzinnej imprezy w firmie Spawstal nie brakowało atrakcji dla najmłodszych. Były dmuchańce, mydlane bańki, gry i zabawy. Można było nawet zasiąść za kierownicą wozu strażackiego i poczuć się jak prawdziwy strażak. Do każdego dziecka trafił też prezent.
Każde dziecko ma do wyboru albo wieszak na medale w różnych kolorach, albo misia. Dziecko może sobie wybrać, więc myślę, że to jest dobre rozwiązanie dla młodszych, dla starszych.
Takie wydarzenia były także możliwością do budowania cennych relacji pomiędzy pracownikami, ale była też to doskonała okazja do zacieśniania więzi rodzinnych.
Widać po wszystkich tutaj ludziach zgromadzonych, tym bardziej dzieci, że są zadowolone, pracowników, którzy są dumni z tego i pokazują rodzinom swoją pracę.
Takie wydarzenia wpisują się w politykę średzkiej firmy Spawstal. To firma rodzinna, dlatego tak ważne jest inwestowanie w rodziny.
Spawstal to ludzie, którzy pracują dla ludzi i z myślą o ludziach. Także Spawstal to nie tylko konstrukcje stalowe, ale to jest też działalność dla społeczeństwa, dla rozrywki. Sponsorujemy firmy, spons- sponsorujemy działalność społeczną. Tak funkcjonuje Spawstal i on nigdy nie będzie inny. On będzie zawsze tylko lepszy produkcyjnie, ale na pierwszym miejscu będzie zawsze człowiek.
Chcemy, chcemy dać radość dzieciom, a przy okazji spróbować zbudować wspólnotę oraz zintegrować pracowników firmy Spawstal razem z życiem firmy.
Firma Spawstal zapewnia, że tego typu wydarzenia dla rodzin będą organizowane cyklicznie.